Cześć, witajcie, witam was na złomowisku. Już tu widzę pęk kluczy. Ktoś, kto zbiera klucze, może by chciał, tylko że nie ma jakichś nie wiadomo jakich zwykłe kluczy. Co my tu mamy ciekawego? Zaraz obejdziemy z drugiej strony. O, tam jest jakiś garnek. Może tam coś będzie. Nie mam pojęcia, co to jest. Może coś się uda wyskrobać. Patrzcie, jaka waga. Szkoda, że ją rzucili, się rozpadła. No niestety. Aj. Tu ktoś sobie taki pierdzikułek na złom oddał. Widać, że powypadkowy. Trochę nawieźli. O, lampa jest przygnieciona, czy nie? Tylko że to pewnie będzie współczesna lampa. Na bank będzie współczesna. Jest znaczek jakiś, czy nie ma? Ona uszkodzona jest niestety. Jakieś wirniczki, pierdółki. Może jakieś stare klucze będą? Tu co mamy? W takich rzeczach czasami potrafią być fajne fanty. Turbinka Garretta. Pompa. Dobra, idę dalej. Tu jest jeszcze ciekawa rzecz, nie wiem co to jest. Idę dalej, zobaczymy, czy coś tam przywieźli jeszcze. No jestem standardowo na tej hałdzie. Oczywiście już widać, że przebrane też było, wywózka była na sto procent. Ale jak tak jest przebrane, może jakieś stare narzędzia wpadną gdzieś. Może się wyhaczy.
Albo i się nie wyhaczy. O, wiertareczka. Stare, nie stare, ale klucze jakieś są. Dziesiątka, dwunastka, dziewiętnaście, siedemnaście. To już zabieram. Dziesiątka się zawsze przyda, ale wieje. Zamek. Teraz jedzie koparka, trochę będzie hałasować. Od razu widać, gdzie jest nowy złom. W takim właśnie nowym trzeba troszkę pogrzebać. Sprzęgła, cuda, wianki. No nic, co mnie interesuje na tą chwilę. O. Amelinium. Amelinium, amelinium. Ale też nic ciekawego. No na pewno ten odcinek będzie się składał z dwóch, bo już widzę, że nie bardzo jest co wam pokazać. No nie bardzo jest co pokazać. Nóż. Zwykły jakiś. Tu coś znalazłem jeszcze. Co to, co to, co to, co to? Jakaś stara lampa. Stara bądź nie stara.
Nie wiem, co to mogło być. Na działkę, jak znalazł. Trzeba było to poszlif- zeszlifować, umalować. Ale czy mnie to jest potrzebne? Chyba nie. Chyba mi to nie jest potrzebne. Od maski? Chyba. Wyżynarka. No nic ciekawego nie ma. Melinium. Miarki. Widzicie, wszystko uszkodzone. Tych kluczy w sumie też nie będę brał. No bo z dwoma kluczami to, to jest bez sensu. Oj, niestety. Ukruszony cylinder. Szkoda. Hmm. Szkoda, szkoda, szkoda. Narzędzi praktycznie też nie ma. No nie ma co pokazać. O, proszę. Szkoda, że jest uszkodzona. No. Tym bym się zainteresował, ale niestety. No szkoda. No ale takie odcinki też muszą być, na których po prostu jestem na złomowisku, a nie ma co pokazać. Wiecie, same pierdoły. No nie ma co pokazać, nie ma, nie ma. Ale nieważne. dziesięć razy nic nie będzie, a przyjadę jedenastym i, i będą piękne fanty. No nic ciekawego, więcej wam tu nie pokażę. Bo naprawdę nie ma nic ciekawego. Może wybiorę się jeszcze do lasu, bo dawno mnie nie było. Zobaczymy, jak tam sytuacja wygląda. Także zapraszam was serdecznie na dalszą część odcinka. I no i chyba tyle. Lecimy. Pół! I jestem w lesie. Szybka teleportacja. Dawno mnie nie było, a było kilka, kilkanaście komentarzy, co tam się dzieje w lesie, więc idę zobaczyć.
Ciekawy jestem, jak tam się sytuacja rozwinęła w, przy tych fotelach. Ogólnie powiem wam tak, że co tu zarosło niesamowicie. Zaraz wam zresztą odwrócę kamerę. Mam tu jeszcze mały pomysł co do magnesu. W tym miejscu, gdzie wyszła ta szyba od syrenki. Natomiast co z tego wyjdzie, zobaczymy. Także ja wam odwracam kamerę, zobaczcie, jak tutaj jest, jak tu wszystko zarosło. No i sam jestem ciekawy, co się dzieje przy fotelach. Także puh, odwracamy kamerkę. I odwrócona kamerka. Popadało trochę ostatnimi czasy, także jest tu... O, jest tam ktoś, także nie idę, dobra. Akurat w tym miejscu jest samochód. No, bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. Niebieska Skoda. A zobaczcie, jak tu zarosło, nie? Nie da się tam podejść od drugiej strony. No nie da się. Hmm, szkoda. Buteleczka i ogólnie ciemno w lesie. No, sprawdzimy, jak wygląda stan na tą chwilę. Bez sprzątania, dzisiaj tylko rekonesans. Co tutaj się zmieniło, bo ogólnie zaraz zacznie deszcz padać, będę cały mokry. Jedna butla, druga butla. Tam jakaś torba. Olej się w lesie dolewa. Ale po co zabrać ze sobą? Jestem po prostu bardzo ciekaw, czy coś tu się zmieniło przy tak mojej długiej nieobecności. Ale powiem wam, że jakby mnie tu ktoś teraz wysadził, to się tak zmieniło, że się w głowie nie mieści. Oho. No nie. Tam jakaś torba w ogóle. Tu jakieś części. Chyba od motocykla, piłka. Co tu się w ogóle stało? Patrzcie na to. E.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
No to sobie tu poszli grubo. Tu w ogóle była jakaś wycinka.
No, ale tutaj to zrobili grubo. Bardzo grubo. Nie mam pytań. Ale jestem ciekawy, co tam w tej torbie jest. Tam jest jeszcze jakaś jedna. No tu piłka jest. Tu jakieś części motocyklowe. Kierunkowskaz. Tak? No, skuter. Patrzcie. Szok. Ciekawe, czy tylko plastiki są? Czy jeszcze coś? Dobra, idę dalej. Ale ciemno. Powiem wam teraz, przy takich tu znaleziskach to aż strach tu samemu wchodzić. Kamera tego nie oddaje. Co tu się w ogóle działo? Jakieś wycinki tam były robione? Strach tam wchodzić dalej. Ale idę. Kawałek jeszcze przejdę zobaczyć. I za chwilę się wrócę. Sprawdzę, czy ten samochód tam odjechał, czy nie odjechał. No ale póki co. No ale tamto to mnie przeraziło. Ja tego nie wezmę, ponieważ nie ma gdzie tego wyrzucić. Takich części nie przyjmują, za to trzeba zapłacić, a ja nie mam zamiaru za to płacić. No ale poza tym jest czysto. O, puszeczka. To już jest trzecia chyba. Po drodze, którą zauważyłem, standardowo idę oczywiście do miejsca, gdzie były te sto trzydzieści osiem małpeczek. No i taki rekonesans. Doszedłem tam, nic nie ma, także ogólnie, ogólnie jest czysto. Natomiast te plastiki od tego skutera mnie przerażają. Czy to auto tam jeszcze stoi? Nie wiem. Zaraz zobaczymy. Taka dogrywka odcinka. Chcieliście widzieć, co tutaj się dzieje, także jest. No będziecie widzieć. Nie wiem, co powiedzieć na temat tych części ze skutera, bo to najprawdopodobniej skuter był. Pewnie ktoś chciał gdzieś coś wyrzucić, nie przyjęli czy coś. No to pyk do lasu i wyrzucił sobie tutaj, nie? Dobra, nie będę przeciągał. Idę jeszcze zobaczyć, czy ten samochód stoi po cichu. Jeżeli nie stoi, to oczywiście tam wejdę. No i nie ma samochodu. Jakieś zmiany? Zaraz zobaczymy.
Szczerze, zmian żadnych. Jeden fotel wywleczony tu, drugi stoi tam. Jeszcze mnie interesuje to, nie no, tu jest tak to wszystko teraz zarośnięte, że, że śmieci nie ma. To jak leżało, tak leży. Chyba jeszcze coś dorzucone. Dobra, ja stąd idę, bo powiem wam, aż nieprzyjemnie tu jest. Czyli ogólnie bez zmian. Pozdrawiam was wszystkich. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki do góry i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło. Cześć.